Cześć, witajcie. Ja sobie tu ustawię telefon, tak żebym i siebie widział. Nie wiem, jak będzie z dźwiękiem, żeby pokazać. Dobra. Żebym widział i też was, tak na was się bezpośrednio patrzyć, jakby to nazwać. A więc tak, odnosząc się do ostatniego wyjazdu do tego PGR-u, powiem wam tak, sorry trochę za przekleństwa w trzeciej części, już trochę emocje poniosły z tego względu, że dużo jest rzeczy, których się tak naprawdę marnuje tam. Na przykład ta wiata, jak zobaczyłem, wiecie, ją, to troszkę mnie poniosło i poleciało tam trochę takich słów mięsa. Taka wiata to by mi się przydała. Praktycznie i na słomę, i na wszystko. Cały sprzęt, który stoi na dworze, mógłby się zmieścić pod taką wiatą. Druga kwestia, maszyny, które by się dało tak naprawdę uratować. Przyczepy. Ramy, wiecie, są. Reszta można zrobić. Burty, podłoga, tu nie ma problemu. Aby był papier, tak naprawdę. Można to zrobić, to jest wykonalne. Części, które tam pozostawały i ogólnie te maszyny, które tam są pod tymi wiatami. Można by było coś z nich ulepić. Może już nie teraz w większości, ale na części coś tam dałoby się wyszabrować z tego po prostu. Ja nie pojechałem tam kraść, stamtąd nic nie brałem, pojechałem tylko to zobaczyć. Powiem wam tak, jeszcze raz bym pojechał pooglądać to. Problem polega na tym, że to jest teren prywatny i nie bardzo tam jest łazić, bo łazi się tylko na własną odpowiedzialność, tak naprawdę wchodząc tam, bo to jest teren ogrodzony. Ale w siatce jest dziura, powiem wam też, dużo ludzi wynosi, wchodzą tam, moim zdaniem głównie PGR-usy stamtąd co mieszkają, wiedzą ład i wiedzą co gdzie jest. I upłynniają to, na pewno. Ale kto upłynnia? Myślę, że taka trochę niższa sfera, no. Pijaczki wynoszą co się da. Powiesz im, dasz parę groszy, a marena się postawi, moim zdaniem oni to szabrują na takiej zasadzie. Nikt porządny tam raczej moim zdaniem nie chodzi szabrować. No chyba, że bym się mylił. No ja bym też coś stamtąd chęcią ten. Znaczy, nie chciałbym kraść, wolałbym zapłacić te parę groszy i wiedzieć, komu zapłacić za to po prostu i to kupić. Jest, tam może coś bym i wybrał z tego, takich rzeczy. Może coś akurat by się przydało.
No i tak to ogólnie by wyglądało w tym wszystkim. Co jeszcze można tu nadmienić, co chodzi o ten PGR. On długo funkcjonował. Powiem wam, Trelinko czy Treblinko? Nie wiem, jak to się poprawnie wymawia, ale każdy wie, o co chodzi. Także wiecie, wyłożone może 2 hektary jest tego. Naprawdę. A szkoda, że się takie budynki marnują, ale podobno PGR był zadłużony, w końcu tam komornik wszedł, a później wiecie, jak było przekształcenie tego, to wszystkie PGR-y trafiły na Skarb Państwa, do Agencji Rynku Rolnego, Nieruchomości Rolnych dokładnie. No i to przeszło w ręce właśnie, a komornik nie może ściągnąć, bo to jest państwowe tak naprawdę. I tutaj nic nie można zrobić. No szkoda, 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 bo można by było coś uratować, coś odnowić. Dużo rzeczy się zmarnowało. Wiecie, tam podobno tego, jeszcze bo rozmawiałem z młodymi chłopakami takimi, mówili po prostu, że rok temu jeszcze było więcej tego sprzętu jak do tej pory. No jeszcze jakaś cholera idzie na podwórku, słuchajcie, psy szczekają. No ale dobra. No pod tym względem tyle mogę wam powiedzieć. Mogę wam pokazać teraz renówkę. A więc tak wygląda wywyższona. Rozebrana, czyszczę ją dokumentnie, wydmuchuję, czyszczę, wydmuchuję, czyszczę i tak na okrągło leci mi to. Mogę wam pokazać elementy niektóre, które mam już odmalowane. Nie jest to jakieś tam wielce profesjonalne malowanie. Nie mam miejsca, nie mam gdzie. Także dlatego mówię, że te budynki, które tam były w tym PGR-ze, takie rzeczy, te hale, wszystko wycementowane z posadzkami, to wiecie. To by się przydało po prostu robić naprawy. Chciałbym, nie powiem, że nie, no ale trzeba sobie radzić w taki sposób, w jaki można na nasze warunki. O, tutaj macie jeszcze drzwi w takim stanie, jak widzicie, jest duża różnica pomiędzy pomalowanymi, a nie. Używam, kupiłem sobie, co mogę wam pokazać. Czym czyszczę. Gdzie, jakby to powiedzieć inaczej. Mam taką jakąś tam giełdówkę, jak to nazwać, polerkę z zakresem regulacji obrotów, wiertareczka i gdzie te dwie rzeczy nie mogą, tam szczotkę ręczną poślę.
I ostatni mój zakup. Niedawno kupiłem oscylacyjną. O taką prymitywną za stówkę dałem. Ale się przydaje, powiem wam, jak coś wyrównać nieraz, to nawet tą za stówkę, co chodzi do traktora, sam raz jest taki sprzęcik, także to jest wystarczająco. No i zobaczymy, no tutaj o 2, 3, no 4 miejsca będę miał do zaszpachlowania, trzeba będzie wyczyścić, wyskrobać i dać szpachelki. Tamten błotnik, prawa strona jest dobra. Dobra? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Nie ma. Na razie co? Polało, czekam na pogodę, też nie będę się rozpędzał jakoś wielce, kabinę poczyszczę. I segmentami będę malował tak, to także wiecie, inaczej. Kabina, później tył, ramiona, tak, no segmentowo po prostu, elementami, dziełowo pomalować ją. <clears throat> Dobra. Co jeszcze mogę wam wspomnieć, to jeden z widzów napisał w komentarzu, że po prostu pokazuje normalną rzeczywistość, tak jak to wygląda na co dzień. Tak, nie robię jakichś tam nie wiadomo jakich materiałów, nie chcę się wylansowywać tym wszystkim. Materiały są zwykłe, amatorskie, tak jak to wygląda w każdym praktycznie małym gospodarstwie rolnym u nas w Polsce. Nie chcę się wymądrzać ponad nikogo. Opowiadam tylko, po prostu chcę pokazać to, jak to wygląda na co dzień. No, do ideału brakuje bardzo dużo. Lepsze budynki by się przydały i ogólnie to wszystko. No ale przy takiej opłacalności zebrać jakieś pieniądze większe na jakieś takie większe inwestycje, to już jest takie wyzwanie. Także trzeba sobie radzić na chwilę obecną tak jak jest i tyle. Co jeszcze bym chciał wam nadmienić, ale to już w następnych materiałach może porozmawiamy jeszcze o innych rzeczach, to na pewno. O renówce coś będzie. Co chodzi o tego z tyłu MTZ-a. Muszę kupić migomat i myślę, że go będzie trzeba dokończyć na drugi rok. MTZ jest tani, ja go sobie zostawię, MTZ-a. Będzie nadal traktorem tutaj w gospodarstwie. No nie wiem, co wyjdzie z dwunastką. Zobaczę. Wiecie, co jeszcze mam zamysł, żeby zrobić opryskiwacz samojezdny na bazie IFY. Na 4 koła napęd.
Nad tym myślę, nad tym się zastanawiam. Muszę dokładnie popatrzeć taki samochód jeszcze i to sobie zaplanować, co jakbym zrobił na takim samochodzie ciężarowym. Wstawię materiał, w którym wspominałem właśnie o tym, co jeszcze nie miałem anteny, ja go jeszcze nie wstawiłem, on jest na GoPro. Ten materiał też jest GoPro. I tam wspominałem właśnie o tym opryskiwaczu. Jeszcze się dowiecie o innych rzeczach, co wspominałem. Myślę, że tyle na razie, na dziś dzień. Ja się biorę do czyszczenia dalszego, darcia tego. I trzeba lecieć z koksem i tyle. No co. Zaraz siano kosy można powiedzieć, zaraz się zacznie. Traktor trzeba skończyć. Zacznie jazda na łąki. Jeszcze muszę, mówię, mam multum roboty. Dobra. Tyle w tym materiale. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.